Witam serdecznie na kolejnym spotkaniu w systemie Miłości Ojca Pio, świętego Franciszka z Asyżu i wszystkich, wszystkich innych świętych również, bo jest ich sporo nieogłoszonych przez Kościół. Już kiedyś o tym mówiłem, bo pytałem Ojca Pio, że wielu świętych ogłoszonych przez Kościół w ogóle nie są świętymi, jeszcze żyją w kosmosie, na innych, na różnych planetach. Natomiast jest dużo tych, którzy są w niebie świętymi, a nigdy nie byli ogłoszeni, ani nawet w ogóle niewielu ich znało, Kościół ich nawet nie znał. Co dzień ktoś idzie do nieba, ale jest ciężko, bo jest za duże przyzwyczajenie do tego świata, do tych form i zapominamy. I Ojciec Pio właśnie też mi o tym mówił, że prawie wszyscy tu marnują to życie. Doświadczają go, testują się nawzajem, <laughs> krzyczą na siebie, kochają się, ale i tak nie idą do nieba. Bo wciąż są <clears throat> zamknięci. Zamknęli sobie niebo w sobie. A jak ktoś ma otwarte niebo w sobie, to jest otwarty. To kocha wszystkich jednakowo i tęskni za niebem, bo tam się też wszystkich kocha jednakowo. Owszem, przecież wiemy, że każdy jest inny, inaczej to się kocha każdego. Tak samo jak są różne obrazy, różni artyści. Każdy ma swój <clears throat> specyficzny wyraz, co chce przedstawić na tym obrazie lub w jakiejś sztuce. To każdy jest inny i kochamy innych takimi, jakimi są, ale jednakowo, w tym sensie, że wszystkich. Każdego może inaczej, ale wszystkich. Nie możemy się odseparowywać, jak wymyślono na przykład małżeństwa. To też Ojca Pio o to pytałem, że, że małżeństwo to jest czysto ludzki wymysł, tylko i wyłącznie. Jasne, że to pomaga, bo rodzina, bo to, bo tamto, ale to nie jest celem. Jezus zresztą też o tym mówił, że w niebie za mąż się nie wychodzi, ani się nie żeni. Nie ma takiej potrzeby, bo tam się już dzieci też nie rodzą, natomiast energia ta potrzebna do miłości jest. <clears throat> Tylko w kosmosie jest potrzebna ta prokreacja. Potrzeb, potrzeba jest jeszcze, żeby się rodzić, no to, to muszą pary się spotykać. Ale małżeństwo jako tako to jest wymysł ludzki, Ojciec Pio mówił.
Także to, co Kościół głosi o kapłaństwie, o no, małżeństwie wiecznym, to są bzdury, kompletne bzdury. Powymyślane już od wieków kiedyś tak i tego się trzymają niepotrzebnie. To wszystko się kiedyś jeszcze zmieni, dużo. A zmieni się wtedy, kiedy przywrócą reinkarnację w Kościele. To wtedy będą wiedzieć, że, że mm, tych żon, tych mężów, tych dzieci się miało sporo przez różne życia. Najlepiej, żeby tutaj już w tym kosmosie się nie rodzić. Ale to niewielu jest takich, którzy nie chcą się rodzić i się nie rodzą, bo już się wyzwolili. Przecież większość nieba nie rodzi się na ziemiach i w kosmosie. Nie chcą, wiedząc, czym to pachnie. Niemniej niektórzy próbują. Ojciec mówił, że nawet do dzisiaj niektórzy aniołowie próbują się urodzić w kosmosie i potem żałują. Doświadczą, zostaną zgnojeni <laughs> przez kosmos, dostaną ciała, żołądki i to wszystkie inne rzeczy i potem się zdziwią, co to jest w ogóle. No ale to już za późno. Jak się urodzisz, to musisz tu żyć i potem umrzeć. I wracają najczęściej, bo karmy specjalnie aż tak wielkiej sobie nie robią, bo szybko zaczynają rozumieć, co się z nimi dzieje. Natomiast dusze zapóźnione, porysowane, pozbawione mądrości, sami się pozbawiamy tej mądrości przez życia, przez doświadczenia i egoizm, no to potem coraz mniej się wie i się rodzi i tylko żyje. Jak mrówka. I pracuje całe życie i kończy ten żywot. I znowu się rodzi, znowu pracuje, jak pszczółka na przykład. I, i, i musi umierać. I tak w nieskończoność. Ważne, żeby to zrozumieć. I Ojciec Pio właśnie po to edukował, po to przychodził na rozmowy, żeby nas edukować. Cały czas zachęcał do dobra i do miłości do wszystkich. Niektórym, bo większość to przychodziła katolicy na, na te rozmowy, większość to katolicy. Ale i ci, którzy już więcej czuli, wiedzieli, tak na przykład jak Ludwik czy inni, ja też, no to już żeśmy mogli rozmawiać o reinkarnacji. <clears throat> Była już mowa o reinkarnacji, tak samo jak i z Fulą. Też była mowa o reinkarnacji. Kościół miał to kiedyś, zamknął tą wiedzę, ale otworzy ją, bo nie będzie miał wyjścia. Bo to, co się w tej chwili dzieje, to jest, to zostały same kości, tak Fula mówiła. <laughs> Kościół to zostały same kości tylko z tego kościoła. Tam nie ma ducha. Ojciec Pio też mówił, że w kościele jest za zimno. Zimno. Wieje chłodem. Zamiast miłością, dobrocią, radością, to chłodem wieje. A pamiętam, jak kiedyś Ojciec Pio mi też powiedział, że w Polsce, to były lata dziewięćdziesiąte, że w Polsce jest tylko jeden biskup nawrócony.
I mówił właśnie, że siedzą w tych pałacach swoich, przekręcają tymi pierścieniami na rękach. Bogate pierścienie, bogaty pałac, wszystko mają i w ogóle nie wychodzą na zewnątrz do grzeszników, a powinni, tak mi ojciec Pio mówił, że powinni, bo są apostołowie przecież. A jacy byli apostołowie? Normalnie ubierali się tak jak wszyscy, a nie jakieś sukienki teraz ubierają. Nie wiem po co. Koloratki, cuda, wianki, jakieś paliusze, jakieś coś, stuły. Wszystko wzięte, szczerze mówiąc, od faraonów, bo oni coś takiego używali. Kościół to przejął po nich <clears throat> i jeszcze swoje dodał. Więc to jest zła droga, niedobra, ale jest, na razie jest. Tak jak jest, trzeba to akceptować, bo Kościół jest potrzebny i będzie potrzebny, ale się formy będą zmieniać, bardziej duchowo będzie spostrzegany za jakiś czas. Więc ci aniołowie, którzy żyją w kosmosie, błądzą. Prawie wszyscy błądzą. Nawet jeśli są na wyższych stopniach rozwoju materialnego, lepszą mają technikę i lepszą naukę, ale nic z tego nie wychodzi. Nie od, nie od tej mądrości, nie od tej wiedzy mm, jest zależne życie człowieka. Tak samo kiedyś mi ojciec mówił, że nie od materii jest, zależy życie człowieka, ale od świadomości. Świadomość nie jest materialna, jest duchowa. I jeśli sobie ukształtujemy umysł odpowiednio, to nawet i materia będzie nas wspierała, bo ona jest bezwładna tak naprawdę. Zależne, zależy ona tylko od ruchu naszych uczuć, myśli, woli. I cały ten świat się kręci na, na uczuciach, na woli, na chceniu. Gdyby ktoś nie chciał tego świata, to by go nie było. Gdybyś nie chciał, nie chciała wyjść za mąż, to byś nie wyszła. Gdybyś nie chcesz tego, nie chcesz tamtego, to nie będzie. Chociaż ci będą podrzucać jak <laughs> kukułka, jajka, to ty i tak będziesz odwalał to wszystko na bok, bo nie chcesz. Człowiek żyje dzięki chceniu i niebo również żyje dzięki chceniu. Dlatego ojciec Pio kiedyś powiedział, że w niebie nic się nie musi, nic nie potrzeba, tylko się chce. I ten świat też powstał z chcenia. Nauka, materia, wszystko to zadziałało, bo ktoś chciał. Naukowcy to wszystko porobili. Kto ma imieniny, urodziny, to wszystkiego najlepszego oczywiście życzę. Wkładamy do koszyczka Ojca Pio wszystkie nasze sprawy. Tam ma jest, właśnie jest fula z tyłu za mną. Sylwia ją narysowała. Jest z nami, jeździłem do niej. W Zakopanem było często, z Krakowa jeździliśmy do niej. I właśnie ona tam też nas uświadamiała, przypominała nam to, co jest <clears throat> po drugiej stronie powiek. <laughs> Więc módlmy się do Maryi dzisiaj, sobota. Wkładamy do koszyczka całe nasze zdarzenia, cierpienie, radości, aby kogoś oświecić. Bo nie życie materialne jest ważne. No, ono jest ważne, bo nie mniej cierpimy, ale ważniejsza jest świadomość, ponieważ ona wyzwala i ona powoduje, że chcemy. Jeśli masz szerszą wiedzę, to więcej chcesz, więcej pragniesz ducha. Dlatego ojciec kiedyś powiedział, że im, im więcej wiesz, tym jesteś większy. I to dotyczy każdego. Im więcej rozumiemy, tym więcej pragniemy i więcej chcemy kochać. Zdrowaś Maryjo, łaskiś pełna, Pan z Tobą, błogosławionaś Ty między niewiastami i błogosławiony owoc żywota Twojego Jezus. Święta Maryjo, Matko Boża, módl się za nami grzesznymi, teraz i w godzinę śmierci naszej. Amen. Ojciec Pio właśnie mówił, że te dwie modlitwy wystarczą. W ciągu dnia, jak się zmówi, jakieś akty strzeliste, wewnętrzne jeszcze, to wtedy łatwiej jest myśleć <clears throat> duchowo. <clears throat> One są te modlitwy pozmieniane trochę, ale Gabriel, który mówił tam w Ewangeliach do Maryi właśnie tymi słowami zdrowaś Maria, to też przychodził na rozmowy do mnie. Też mi powiedział kiedyś, że mi coś zwiastuje, ale do dzisiaj nie wiem co. Coś wykombinował. <laughs> Zobaczymy. No ale zwiastował mi raczej to pisanie, te wiesiorynki, które właśnie są. Znowu mi coś tam nie można mówić. <clears throat> To to jest ten zwiastun dobrej wiedzy, dobrego myślenia. Dlatego się to dzieje, ten system miłości, który ojciec Pio założył. To przeczytam wam wiersz mój. A modliliśmy się? Nie, chyba jeszcze nie. Mnie skleroza łapie. Zdrowaś Maryjo, łaskiś pełna, Pan z Tobą, błogosławionaś Ty między niewiastami i błogosławiony owoc żywota Twojego Jezus. Święta Maryjo, Matko Boża, módl się za nami grzesznymi, teraz i w godzinę śmierci naszej. Amen. Jeśli się modliłem, to nie, nie zaszkodzi dwa razy. <clears throat> Bo mi myśli takie różne przychodzą i, i, i mnie odcinają od tego, co było przed chwilą. Tak jest czasami. Wyższa świadomość.
Od pierwszego wejrzenia świadomości czas płynie po blaskach dnia. Któż sprawuje władzę nad szczęściem? Czy wejrzenie wzruszeń najgłębszych gestem słońca ruszy do znaku miłości? Między cieniami słychać alarmy tęsknot. Płatki czasu nieudanego rozwiewa wiatr bez żadnych znaczeń. Wlatuje kosmos w twoją świadomość i dziękujesz uniżenie za rosę rozróżnienia. Masz kochać swoje mienie, głaskać miłość poprzez ucho, oko, aż przenikniesz mury tajemnic, aż poznasz prawe kochanie. Nie masz wątpliwości, przywrócono ci oczy jasnego nieba. Usiedliśmy pośrodku, a pośrodku nas pojawiła się mądrość, niosąca szałas bez zasłon, w którym pali się śniade słońce, co daje spocząć. Jak łany pól tkwi myśl w tobie i poza tobą, stała w uczuciach wieczności, to świat świadomości najwyższej. I tego się uczmy, świadomości najwyższej. Ale pokornie, pokornie, tylko i wyłącznie pokornie. Nie można inaczej, bo się tej świadomości nigdy nie uzyska. Choćbyś z- przeczytał wszystkie książki świata i był mądry mądrością tego świata, to i tak nie osiągniesz świadomości najwyższej, bo świadomość najwyższa jest duchem, a nie mądrością świata. Ten świat nie zna ducha. Upadł. Jak Kościół upadł, świat upadł, państwo upada. Stąd musimy robić wszystko, aby było coraz lepiej, aby naprawiać to, co zepsuliśmy i to, co psujemy. Wszystko musi dążyć do Boga, do ducha. A duch ma swoje formy materialne, również w niebie. Są planety, kosmosy, tak samo, podobnie, bo ojca Pia pytałem o to, że są planety duchowe i tam podróżujemy, będąc w niebie, przez całe niebo będziemy sobie podróżować i poznawać, ale mamy tam również swoje pałace i wracamy do nich. I tak się mm, zadowalamy przez całą wieczność. Tak będzie. Tęsknimy za tym, czujemy to, że może tak być, nawet w tym świecie, bo on jest stworzony na podobieństwo tamtego. Ale jak mówię, nie wyszedł ten świat i to niebo zgasło. Zostało nam tylko jakaś świeczka, czyli słońce nasze i inne słońca, takie świeczki. Ledwo to dycha, <laughs> pięć miliardów lat jeszcze zostało, chyba pięć. Następne i zgaśnie, wybuchnie. Więc wszystko tutaj się kończy. <clears throat> To jeszcze jakąś myśl, rozmyślanie z drugiego tomu. Uciekinierzy z nieba gdzieś w kosmosie zakładają własne życie i atakują podróżników, którzy przekonali się o bezsensownym życiu w materii, kołchozie. Można by ich nazwać szatanami, demonami, o tym wczoraj mówiłem. Bo tak sobie powymyślali ludzie takie nazwy różne. A są w gruncie rzeczy wielkimi naukowcami, potężnymi, inteligentnymi. To są aniołowie. Wszyscy jesteśmy aniołami w kosmosie. Jedni w takiej formie, inni w innej. Wracamy do nieba, ale nie wszyscy chcą wracać i nawet nie wiedzą, że należy wracać. Niektórzy w ogóle nie wiedzą, że jest niebo, że jest Bóg, tak jak u nas w Polsce przecież ile osób. Yy, zwłaszcza ci lewacy, to oni nie chcą. <clears throat> Ateiści też nie chcą, bo ich pycha roznosi. Szkoda, że odeszli od ideału, jakim jest Bóg. Ojciec Pio powiedział, że oni też kiedyś powrócą do macierzy, ale najpierw ich dzieło da nam potężnie po tyłku. Tak komunizm nam dał po tyłku, Lenin i inni. I przecież przywódcy amerykańscy, brytyjscy tak samo dali po tyłku <laughs> wielu ludziom. Niewolnictwo, co to było w ogóle? Katastrofa, kolonializm. To jest właśnie to ego. Oni sobie nie uświadamiali, <clears throat> że jest niebo, że trzeba dążyć do nieba. Oni brnęli przez ten świat, podbijali, wykorzystywali innych, kradli. Francja nakradła tyle skarbów w świecie i teraz jest taka bogata. <clears throat> Niestety. Dzieło sztuki, jakie nakradli. <laughs> Się szczycą teraz tym. Powinni się szczycić, że ukradli. No to tak, ale oni... Wszystko idzie w odwrotnym kierunku. Jeszcze jedna myśl. Miłość jest doskonałą przekładnią, niezbędną dla osiągnięcia spokoju w czasach, w jakich żyjemy. Miłość to pokój. Nie ma miłości, nie ma pokoju, wojny i inne rzeczy. Czytać, modlić się i pracować, ale nie za długo, krótko. Dzięki takiej postawie możemy osiągnąć wszystko. Bóg pomoże każdemu. Czy to jest wiele? I ojciec Pio mówi tak, Bóg tak mało chce od człowieka, by się zbawił. Wystarczy, żeby właśnie kochał wszystkich jednakowo, przebaczał.
I prosił, dziękował i prosił, był pokorny i to wystarczy. A to okazuje się, że jest bardzo trudne do osiągnięcia. Braterstwo narodów zależy od piękna, kultury i etyki. Nie od religii, nie od demokracji, kapitalizmu czy socjalizmu. Wiedza o skutkach i przyczynach jest najistotniejsza. I właśnie to ojciec Pio te słowa powiedział. Im więcej o tym wiesz, tym jesteś większy. Najważniejsze w życiu jest to, aby być subtelnym i zwiewnym jak duch, ale jednocześnie stanowczym i pokornym. Dobre słowo powodują, dobre słowa powodują miłość i pokój na świecie, w każdej rodzinie. Jeśli ktoś pragnie doznawać goryczy, niech przestanie być subtelny w słowach. Ma to zagwarantowane. Tam, gdzie są kłótnie i krzyki, z tego domu uciekam, ojciec Pio powiedział. No bo kłótnie, krzyki to nie jest miłość, to nie jest tolerancja. To jest zło, które przeraża. Dobrze, i na koniec wiersz Maćka. Mhm. No dobra. Zaraz, zaraz. <clears throat> Z osiemdziesiątego dziewiątego. Wiśnia zostawia ślad, gdy odchodzi. Odrobinka zostaje na puchu ust. Człowiek, gdy zostaje spożyty, zostawia ślad. Niespożyci są ci, którzy nie zostawiają śladu, dlatego tak bardzo walczą. Niespożyci są ci, którzy nie nauczyli się kochać. Zagrożeniem są ci, którzy kochają, a zarazem zostają spożyci. osiemdziesiąty dziewiąty rok, pierwszy czerwiec. <laughs> Na Dzień Dziecka. To tyle na dzisiaj. Trzymajcie się systemu miłości, trwajcie i, i uświadamiajcie siebie, swoją duszę, swoją rodzinę, wszystkich, kogo się da, bo wszyscy warci są zbawienia i zbawią się. Oby jak najszybciej. Właśnie w tym rzecz, żeby nie powtarzać żyć. To do następnego. I pa, pa.
Ufaj, kochany, Bóg ma dla nas plan. Czasem zaskakuje nas. Ufaj, kochany, Bóg ma dla nas plan. Czasem zaskakuje nas. System miłości, w którym ciągle trwam. On dla wszystkich jest, dla każdego z nas. Dziś potrzeba miłości, by piękniejszy był świat. Tak więc mój przyjacielu, choć pokażę ci ja.